Profesjonalista z dobrym podejściem, kształtujący młode charaktery, ciężką pracą i wiarą we własne możliwości. Taki jest Paweł Gołaszewski, trener L K S Łochów. Dzień dobry, Pawle.
Dzień dobry, kłaniam się, bardzo miłe słowa, aż jestem sam zaskoczony. Profesjonalista to, to bardzo miłe.
No, my mówimy to, co jest prawdą. E, chciałabym z Tobą przeprowadzić wywiad e, na temat właśnie działalności klubu e, i w związku z tym zadam Ci pierwsze pytanie. Jak wygląda nabór do zespołu i od jakiego wieku e, dzieci są e, zgłaszane?
W tym momencie mamy najmłodszą drużynę, to jest rocznik dwa tysiące szesnasty siedemnasty, czyli to są chłopcy sześcio- i pięcioletni, ale już mamy pierwsze, powiedzmy, sztuki y, chłopców urodzonych w dwa tysiące osiemnastym roku. Jest takich y, trzech małych zawodników, którzy przychodzą, akurat oni pracują ze mną. To bardziej niż trening to jest zabawa w piłkę nożną, bo, bo tak podchodzimy do, do najmłodszych i nabór wygląda tak, że po prostu są popro-, podane nasze numery telefonów do trenerów na, na stronie internetowej, gdzieś w internecie, na portalach społecznościowych. Po prostu kto zadzwoni, kto przychodzi, no, no to ten z nami zostaje. Dajemy zawsze taki miesiąc, powiedzmy, testowy dla zawodnika. Dopiero po miesiącu zawodnik wraz z rodzicem podejmują decyzję, czy z nami zostają i, i idziemy dalej, czy jednak no, rezygnują i szukają czegoś innego. No, proporcje tak się rozkładają, że powiedzmy na dziesięć przypadków ośmiu zostaje, tych dwóch gdzieś tam szuka, szuka sobie innych zajęć.
E, a jak zachęcani są do trenowania w klubie e, młodzi ludzie i dzieciaki?
Dzisiaj no, poprzez media społecznościowe szczególnie no, widać, że rodziców bardzo cieszy, kiedy ich dziecko jedzie na mecz, kiedy ich dziecko idzie na trening i jest to uwieczniane na różnego rodzaju filmikach, na różnego rodzaju zdjęciach i, i naprawdę to widać, że, że to działa na, na to, że, że my mamy dzisiaj w szeregach klubu pewnie około dwustu zawodników wszystkich, bo, bo mamy dziesięć drużyn, dziewięć piłkarskich i jedną tenisa stołowego, więc no, kiedyś, kiedyś, jak ja przypominam sobie, jak ja zaczynałem grać w piłkę, to były w zasadzie no, trzy drużyny. Była pierwsza drużyna, była drużyna juniorów i drużyna trampkarzy. My dzisiaj mamy takie drużyny, dla których jeszcze nie ma rozgrywek ligowych, czyli startujemy naprawdę od, od bardzo wczesnego wieku. I staramy się też zawsze w okresie startu roku szkolnego, czyli w okresie września przygotować ulotki także i, i plakaty, gdzieś tam na mieście są, są one widoczne. No i zazwyczaj z takiego naboru, ten pierwszy nabór, kiedy startowaliśmy z tak małymi grupami, z tak młodymi grupami, no to był największy. Teraz to regularnie, tak powiedzmy, że co roku dołącza do nas kolejnych te dziesięć piętnaście osób, dwóch do jednego rocznika, dwóch kolejnych i tak dalej, i tak dalej.
A ile jest wszystkich trenerów e, trenujących dzieciaki i grupy wszystkie w L K S Łochów?
W tym momencie chyba będzie sześciu. Jest trener od pierwszej drużyny, później przy najstarszej grupie juniorskiej jestem ja. Kolejna grupa trampkarzy jest trener Michał Chmielewski, od trener pierwszej drużyny Sławomir Damentko. Rocznik dwa tysiące dziesiąty to trener Tomasz Wojtasiewicz, rocznik dwa tysiące dwunasty trener Tomek Kobyliński i rocznik dwa tysiące trzynasty to Jan Bański. A młodsze to już mają ci trenerzy, którzy mają te, te starsze grupy.
Jak klub jest finansowany?
W większości radzimy sobie ze środków z Urzędu Miasta, tutaj od pana burmistrza, ale my jako klub też staramy się pozyskiwać środki. Wszystkie dzieci, które są zrzeszone w naszej akademii, płacą składki członkowskie, one wpływają na, na konto klubu. Ze środków gminnych nie bylibyśmy w stanie utrzymać tych, powiedzmy, no tam stu siedemdziesięciu czy dwustu zawodników, to się zmienia, bo jedna grupa jednego miesiąca jest bardziej liczna, drugiego miesiąca jest troszeczkę mniej. Yy, więc te drużyny młodzieżowe utrzymują się ze składek rodziców. Yy, no to, to jakie pieniążki wpływają, no to później mamy opłatę za, za grę w lidze, za pracę yy, trenerów, są, jest kupowany sprzęt z tych pieniędzy, ale także staramy się pozyskiwać yy, środki z zewnątrz. L K S Łochów, no już to mogę oficjalnie powiedzieć, został, dostał nadaną zieloną gwiazdkę z Polskiego Związku Piłki Nożnej. W ramach tego pozyskaliśmy dziesięć tysięcy złotych na funkcjonowanie klubu. Do tego dochodzą, dochodzi współpraca ze sponsorami, yy, którzy też bardzo chętnie angażują się w zakup sprzętu, szczególnie strojów sportowych, bo można wiadomo sobie yy, reklamę zrobić. No i regularnie co roku składamy wniosek w programie takim przygotowanym przez Ministerstwo Sportu, program Klub i, i tam jest do, do pozyskania piętnaście tysięcy złotych, część jest na pracę trenerów, część jest na sprzęt, więc naprawdę regularnie ten, ta nasza, powiedzmy, ten nasz sprzęt sportowy, w który inwestujemy, jest, jest coraz szerszy i, i dzieci mają coraz lepsze warunki.
W takim razie w jaki sposób można dowiedzieć się o wynikach i rozgrywkach? Czy tylko na portalach, czy też gdzieś umieszczacie na plakatach? W jaki sposób?
To znaczy mamy swoją stronę internetową, na której są regularnie zamieszczane wszystkie wyniki naszych drużyn, strzelcy, składy. Do tego oczywiście dochodzi portal społecznościowy Facebook, który w tym momencie w Polsce no, zrzesza największą liczbę użytkowników i czasami pojawia się też w lokalnej prasie.
Po prostu jakaś wzmianka na temat naszych, naszych zawodników, ale też no, L K S Łochów to też nie tylko wyniki tych, których mamy, ale także no, postawa tych chłopców, którzy gdzieś się wybili i, i poszli dalej. Ja mogę się pochwalić tym, że od zimy moich dwóch zawodników gra w Centralnej Lidze Juniorów w kategorii do lat piętnastu. To jest w tym momencie najwyższa liga w Polsce. Chłopcy regularnie grają, w tym momencie zajmują trzecie miejsce, ustępują takim klubom jak Legia Warszawa, Polonia Warszawa. Oni sami grają w Varsovii Warszawa. Ale mamy też Adam Dobosz, który grał u nas przed laty, no nie jest naszym wychowankiem, ale przez kilka lat u nas występował, gra w tym momencie w lidze, w lidze norweskiej, wcześniej gdzieś tam zaliczał regularne występy w drugiej lidze polskiej, więc no staramy się też no, naszych ludzi po prostu promować na swoich kanałach także w ten sposób.
A czy w meczach grają tylko wasi wychowankowie?
W dziewięćdziesięciu procentach tak, jeżeli chodzi o pierwszą drużynę, bo jeżeli chodzi o drużyny młodzieżowe, no to te proporcje są jeszcze bardziej na naszą stronę, to jest tak jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent. W zasadzie tylko w najstarszej y, drużynie juniorskiej mamy kilku chłopców gdzieś tam z okolic Sadownego, z Jadowa, a, a tak to, to wszystko jest nasza łochowska młodzież, no bo L K S Łochów no, w zasadzie, no, nigdy nie płacił zawodnikom za to, żeby, żeby grać w piłkę w pierwszej drużynie, co nie jest regularne, co, co nie jest normą w przypadkach innych y, klubów bliżej Warszawy, gdzie żeby namówić zawodnika, żeby przyjść, no trzeba mu y, zapłacić. My wiemy, że jak stawiamy na, na swoich chłopców, no to oni po prostu będą, no, no, dla nich to jest przyjemność, dla nich to jest pasja i, i w ten sposób staramy się budować kadry naszych drużyn.
O ile taki jest, czy posiadacie herb i barwy klubowe?
Tak, mamy herb zaprojektowany na wzór Wielkiej Barcelony, prawie taka szkółka liczna jak Barcelony, a barwy klubowe tak, to są biało, biało-czarne.
E, Jak przygotowujecie się do sezonu, jeżeli chodzi bardziej mi o treningi e, w zimę?
Mamy akurat w Łochowie to szczęście, że mamy sztuczne boisko przy szkole podstawowej numer trzy, więc jeżeli nie ma opadów śniegu i, i nie ma warstwy, no to te najstarsze roczniki, czyli tam juniorzy, trampkarze i, i młodziki po prostu trenują cały rok na dworze. Jeżeli tam temperatura nie spada poniżej pięciu stopni. Później po rozmowach z rodzicami my wiemy, że to przynosi super skutek, bo te dzieci zyskują odporność i, i po prostu nie zdarzają się choroby w okresie tym jesienno, jesienno-zimowym. A jeżeli chodzi o młodsze grupy, no to mamy też dwie super pełnowymiarowe hale sportowe, zarówno przy szkole podstawowej numer trzy, jak i przy szkole podstawowej numer dwa, gdzie też dzięki temu, że jest możliwość dzielenia sali na sektory, jesteśmy w stanie wpuścić więcej niż, niż jedną grupę na jedną godzinę.
Największy sukces klubu to?
Znaczy, jeżeli chodzi o pierwszą drużynę, no to były baraże, gdzie, gdzie mogliśmy powalczyć o, o ligę wyżej niż Liga Okręgowa. Do tej pory L K S Łochów najwyżej grał na poziomie Ligi Okręgowej, ale ja ze swojej perspektywy jako, jako trener, no my z moją drużyną rocznik dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem wygraliśmy wiele meczów, zaliczyliśmy kilka awansów, kilka spadków, wygraliśmy sporo turniejów, ale ja jako trener, jeżeli mówię o sobie osobiście, no to dla mnie największym sukcesem jest to, że ja dzisiaj mogę mu, mu, moich dwóch zawodników oglądać właśnie w Centralnej Lidze Juniorów. No, nie było piękniejszej chwili niż ja stojąc na trybunach oglądałem debiut Oskara Damentki i, i Karola Sulicha właśnie w, no, z topowymi akademiami w Polsce, gdzie oni grają z Legią, z Jagiellonią. To są naprawdę wielkie, wielkie firmy, no i trzeba tylko trzymać kciuki, żeby ten rozwój harmonijnie trwał przez kolejne lata.
A czy y, tutaj u nas na terenie jest konkurencja w postaci innych klubów, y, gdzie też y, chcą zrzeszać młodzież i dzieciaki?
Tak, w naszej gminie jest jeszcze jeden klub, jest L K S Ostrówek, który też ma kilkudziesięciu y, zawodników oraz pierwszą drużynę. Y, no wiadomo, że problemem są, są odległości. No, po, po, ciut dalej, no, ale to jest kwestia jednego, dwóch kilometrów, jest y, Korona Jadów, tylko że to już jest inny powiat, inna, y, inna gmina, więc no to szkolenie powiedzmy w tym naszym okręgu tutaj y, łochowskim y, no jest i, i, i mamy konkurencję, musimy się z tym mierzyć, ale dzięki temu no my jako trenerzy musimy być bardziej zaangażowani, musimy stwarzać lepsze warunki, tak, żeby no, zawodnicy z tych innych klubów chcieli po prostu do nas dołączać, żeby stwierdzili, że w L K S-ie Łochów mają lepsze szanse na rozwój i, i, i na wybicie się dalej.
A jak rysuje się bliska i dalsza przyszłość klubu? Jakie macie plany?
No, generalnie chcielibyśmy, żeby pierwsza drużyna awansowała w końcu do Ligi Okręgowej, bo od czterech chyba lat gramy w warszawskiej A-klasie. Liga jest trudna, bo co roku, <clears throat> co roku są takie kluby, które płacą zawodnikom i, i po prostu mają duży budżet, ściągają zawodników z wyższych lig i, i robią wyniki. My stawiamy, staramy się stawiać na, na młodych chłopców, osiemnasto-dziewiętnastoletnich, y, którzy są odważnie wprowadzani do pierwszego zespołu. No i mamy cały czas nadzieję na, na kolejny rozwój, żeby ta rodzina L K S-owska się po prostu powiększała, żebyśmy mogli się pochwalić za rok, żeby już nie było dwóch chłopaków w C L J C, tylko żeby było trzech, czterech. Chcemy co roku, co dwa lata wypuszczać takiego jednego, dwóch bardzo zdolnych młodych piłkarzy, żeby po prostu no, da-, robili nam dobrą reklamę, bo wiemy, patrząc na, na grę w reprezentacji Polski, na piłkarzy, na ich historię, że wychowując piłkarza na tak wysoki poziom, no masz później świetną reklamę i dzięki temu no, rodzic wybiera tą konkretną akademię, ten konkretny klub, a nie inny, bo widzi, że z tego klubu można, można pójść dalej, można się wybić, można no, rozłożyć skrzydła i po prostu latać już samodzielnie, utrzymywać się z piłki. No i w zasadzie no ja nie wyobrażam sobie piękniejszego zawodu niż granie w piłkę, no bo to, to jest w zasadzie przyjemność, oczywiście to jest ciężka praca, wiele wyrzeczeń, ale no kiedy mając czterdzieści lat i rozmawiam z piłkarzami, no to no, no nie, nie można było. No ktoś wstaje o godzinie siódmej rano albo o szóstej, żeby dojechać gdzieś do pracy na ósmą A ty chodzisz ciągle wyspany, dostajesz najlepsze jedzenie, stać cię na, na wiele rzeczy i, i w tym momencie no ja sobie nie potrafię wyobrazić piękniejszego zawodu niż, niż piłkarz.
Dziękuję Ci bardzo za wywiad, Paweł. E, Życzymy Tobie, tak jak i reszcie trenerów, powodzenia w dalszej realizacji i spełnieniu zamierzonych efektów oraz za wprowadzenie nas w świat piłki nożnej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.